Czuję, że umarłam. Kochani, mogłyśmy być we dwie. Rozdzielił nas podły czas, nie poniżaj mnie, kiedyś coś osiągnę. Obiecuję ci, że wrócę do ciebie, nie mów, że z nami koniec. Wszystko skończone, nie może być, nadejdzie dzień, kiedy zrozumiesz, że wszystko robiłam dla ciebie. Słyszysz głos mojego oporu, słyszysz moje łzy, anioł płacze, bo straciła swoją ukochaną, która była dla mnie wszystkim naprawdę. Nie obchodzą mnie wszyscy, nie obchodzi mnie nikt. Jedyne, czego chcę, to ty, jedyne, czego pragnę, to twojej miłości. Jesteś wszystkim moją kochaną, jedyną dziewczyną, na której mi zależy. Liczy się tylko ty, wycierałaś moje łzy. Należysz do mnie, jesteśmy jak jedno wspólne serce, ty i ja. Nie płaczę przez ból, nie obchodzi mnie cierpienie me. Łzy płyną z mych oczu jak ocean za oknem. Deszcz. Z tobą, skarbie, wskoczę nawet w ogień, niech płonę. Mogę umrzeć, by tylko z tobą być. Podejdź bliżej, niech me skrzydła otulą ciało twe. Wycierałaś moje łzy, należysz do mnie, jesteśmy jak jedno wspólne serce, ty i ja. Twoje piękne, długie włosy nadotykać chcę. Jest mi tak zimno w twych dłoniach, gorąco, weź moją dłoń. Mam dla ciebie coś, oddałam ci całe moje serce wraz z miłością. Do ciebie nie upadnie jak ja, moja żono. Mam twe zdjęcie, miłość do ciebie to wszystko, co zostało mi po nas. Słyszysz głos mojego oporu, słyszysz moje łzy, anioł. Płacze, bo straciła swoją ukochaną, która była dla mnie wszystkim. Naprawdę. Nie obchodzą mnie wszyscy, nie obchodzi mnie nikt. Jedyne, czego chcę, to ty, jedyne, czego pragnę, to twojej miłości. Jesteś wszystkim moją kochaną, jedyną dziewczyną, na której mi zależy. Liczy się tylko ty, wycierałaś moje łzy, należysz do mnie, jesteśmy jak jedno wspólne serce, ty i ja. Nie płaczę przez ból, nie obchodzi mnie cierpienie me. Łzy płyną z moich oczu jak ocean za oknem. Deszcz. Z tobą, skarbie, wskoczę nawet w ogień, niech płonę. Mogę umrzeć, by tylko z tobą być. Podejdź bliżej, niech me skrzydła otulą ciało twe. Wycierałaś moje łzy. Należysz do mnie, jesteśmy jak jedno wspólne serce, ty i ja. Wszystko, co po tobie mam, to miłość do ciebie. Wszystko, co po tobie mam, to miłość do ciebie. Zależy mi tylko na twej miłości. Zależy mi tylko na twej miłości. <laughs>